VanEck nie zwalnia. Bitcoin ma sięgnąć nieba. Hongkong otwiera drzwi. Wielki bank wchodzi w krypto. Ton staking w Ledger Live, przełom dla milionów użytkowników. Metaplanet jak japońskie MicroStrategy, ale inwestorzy w panice. Cardano kontra Remittix, duet, który elektryzuje rynek. Chamath wraca do gry. Miliardowa wizja, American Exceptionalism. S E C znów gra na czas. Decyzje o E T F-ach krypto przesunięte. Samotny górnik wygrywa los na loterii Bitcoina. Illinois wprowadza przepisy krypto i atakuje Trumpa. CoinGecko zmienia przywództwo, nowy rozdział w historii giganta danych krypto. PumpFun miażdży konkurencję, prawie cały rynek w jednych rękach. Europejczycy uciekają za zerowym podatkiem od krypto. Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Crypto Wiadomości Polska. Miejscu, gdzie codziennie znajdziecie najświeższe i najważniejsze informacje ze świata kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba i dać łapkę w górę, to pomaga nam tworzyć więcej wartościowych treści. Zachęcamy również do dyskusji w komentarzach na tematy, które za chwilę Wam przedstawimy. A jeśli chcecie się z nami skontaktować, nasz e-mail znajdziecie w opisie filmu. Zapraszamy do oglądania. VanEck nie zwalnia. Bitcoin ma sięgnąć nieba. Gigant inwestycyjny VanEck ponownie podgrzewa atmosferę na rynku kryptowalut, utrzymując swoją odważną prognozę, że cena bitcoina do końca roku ma sięgnąć około stu osiemdziesięciu tysięcy dolarów. To wizja, która stawia króla kryptowalut niemal trzykrotnie wyżej niż jego obecna wartość i pokazuje, że instytucje finansowe wciąż wierzą w jego długoterminową siłę. Podczas gdy wielu analityków obniża swoje oczekiwania, VanEck pozostaje nieugięty. Według ich raportu kluczowymi motorami wzrostu mają być napływy kapitału do funduszy opartych o bitcoina, rosnące obawy przed inflacją, a także efekt halvingu, który stopniowo ogranicza podaż. Do tego dochodzi coraz większe wykorzystanie bitcoina w krajach rozwijających się, gdzie pełni on rolę bezpiecznej przystani chroniącej przed dewaluacją lokalnych walut. Eksperci VanEck podkreślają, że właśnie te czynniki mogą sprawić, że w nadchodzących miesiącach rynek zobaczy potężny impuls wzrostowy. Ich pewność co do przyszłości bitcoina może też wpłynąć psychologicznie na samych inwestorów, bo jeśli firma zarządzająca miliardami dolarów stawia na taki scenariusz, wielu uczestników rynku może pójść w jej ślady. Czy bitcoin faktycznie osiągnie poziom stu osiemdziesięciu tysięcy dolarów jeszcze w tym roku? Trudno przewidzieć. Pewne jest jednak to, że VanEck daje wyraźny sygnał. Instytucje wierzą w odporność bitcoina i jego rolę jako cyfrowej wartości, która z każdym miesiącem zyskuje na znaczeniu.
Hongkong otwiera drzwi. Wielki bank wchodzi w krypto. C M B International Securities, czyli hongkoński oddział jednego z największych banków w Chinach, uruchomił nową, działającą całą dobę i przez siedem dni w tygodniu platformę do handlu kryptowalutami. Co istotne, jest ona w pełni regulowana przez tamtejszą Komisję Papierów Wartościowych i Giełd i przeznaczona wyłącznie dla profesjonalnych inwestorów. Na początek można tam handlować trzema największymi walutami cyfrowymi: Bitcoinem, Ethereum oraz stablecoinem Tether. Nad techniczną stroną przedsięwzięcia czuwa spółka O K X Planet, co daje dodatkową gwarancję stabilności i bezpieczeństwa. Dlaczego to takie ważne? Bo właśnie tego oczekiwał rynek instytucjonalny. Bezpiecznego, regulowanego środowiska, w którym duże pieniądze mogą swobodnie wejść w świat krypto. Hongkong od dawna stara się przyciągnąć kapitał i budować reputację globalnego centrum aktywów cyfrowych. Wprowadzenie takiej platformy to kolejny krok, który pokazuje, że miasto nie tylko mówi o krypto, ale realnie tworzy przestrzeń do jego rozwoju. Nowa inicjatywa może mieć ogromny wpływ na płynność i zachowania na rynku kryptowalut. Wzrost zainteresowania instytucji, które wcześniej wahały się przez brak regulacji, może przełożyć się na większe zaufanie i szerszy udział kapitału w handlu bitcoinem czy ethereum. C M B International jasno pokazuje, przyszłość kryptowalut to nie dziki zachód, ale regulowane środowisko, w którym inwestorzy instytucjonalni czują się pewnie, a to może całkowicie zmienić zasady gry w nadchodzących miesiącach. Ton Staking w Ledger Live – przełom dla milionów użytkowników. P dwa P kropka org ogłosiło właśnie historyczną integrację swojego widgetu stakingowego Ton bezpośrednio w aplikacji Ledger Live. To pierwszy raz, kiedy natywne staking Ton trafia do najpopularniejszego na świecie portfela sprzętowego, co otwiera drzwi milionom użytkowników. Dotychczas, aby rozpocząć staking Ton, potrzebne były setki tysięcy tokenów. Teraz próg wejścia spadł do zaledwie dziesięciu monet, co oznacza, że niemal każdy posiadacz Ledgera może bezpiecznie i samodzielnie uczestniczyć w procesie. Wszystko działa w pełni non-custodial, czyli z zachowaniem pełnej kontroli nad własnymi środkami. Bezpieczeństwo tego rozwiązania stoi na najwyższym poziomie. Widget korzysta z jedynego inteligentnego kontraktu Ton, który przeszedł podwójny audyt, zarówno przez QuantStamp, jak i Trail of Bits. Dzięki temu użytkownicy mogą mieć pewność, że ich fundusze są chronione zgodnie z najwyższymi standardami branży. Staking przez Ledger Live daje nie tylko prostotę, ale i szybkość. Proces aktywacji lub wycofania środków trwa mniej niż dwa dni, a nagrody naliczane są automatycznie i w skali roku wynoszą około pięć procent. Wszystko to można śledzić bezpośrednio w aplikacji, bez wychodzenia poza ekosystem Ledgera. P dwa P kropka org, które ma już doświadczenie w obsłudze aktywów o wartości ponad dziesięć miliardów dolarów i wspiera kilkadziesiąt sieci blockchain, teraz daje te same instytucjonalne standardy zwykłym użytkownikom. To wielki krok nie tylko dla samego Ton, ale i dla całego rynku stakingu. Od teraz to narzędzie nie jest już zarezerwowane dla największych graczy, ale staje się dostępne dla każdego, kto posiada Ledger Live.
Metaplanet jak japońskie MicroStrategy, ale inwestorzy w panice. Metaplanet, firma z siedzibą w Tokio, od kilku miesięcy prowadzi strategię agresywnego gromadzenia bitcoina. Spółka zebrała ponad pięć miliardów dolarów na ten cel, bijąc rekordy skali emisji akcji i obligacji. Wielu ekspertów porównuje ją do MicroStrategy z czasów, gdy Michael Saylor stawiał wszystko na jedną kartę. Jednak tym razem rynek zareagował zupełnie inaczej. W ciągu ostatniego miesiąca akcje Metaplanet zanurkowały o jedną trzecią, pokazując, że inwestorzy nie podzielają entuzjazmu zarządu. Mimo ogromnego kapitału włożonego w bitcoina, cena akcji spółki zamiast rosnąć, dramatycznie spadła. Dlaczego? Analitycy wskazują na niepewną sytuację gospodarczą w Japonii oraz ostrożność inwestorów wobec firmy, która praktycznie całe swoje istnienie opiera na kryptowalucie. Co ciekawe, dzieje się to w momencie, gdy japońskie regulacje zaczynają być coraz bardziej przychylne, na przykład poprzez zatwierdzenie pierwszego stablecoina opartego na jenie. Teoretycznie powinno to wspierać spółki takie jak Metaplanet, ale rynek pozostaje sceptyczny. Eksperci przypominają, że podobne sytuacje zdarzały się w historii. Duże zakupy bitcoina często wywoływały krótkoterminowe spadki, zanim rynek w pełni ocenił ich znaczenie. Długoterminowo los Metaplanet będzie zależał nie tylko od ceny bitcoina, ale też od tego, czy japońscy inwestorzy uwierzą w jej wizję. Póki co widać wyraźny kontrast. Firma gra odważnie i stawia na przyszłość krypto, a akcjonariusze reagują strachem i uciekają z rynku. To starcie dwóch wizji: wiary w bitcoina i twardej giełdowej rzeczywistości. Cardano kontra Remittix, duet, który elektryzuje rynek. Sierpień na rynku kryptowalut upływa pod znakiem gorących dyskusji o tym, które projekty mogą przynieść największe zyski w nadchodzących miesiącach. W centrum uwagi pozostaje Cardano, blockchain znany z naukowego podejścia, wiernej społeczności i ambitnych planów skalowania. Jednak prawdziwym zaskoczeniem okazuje się Remittix, wciąż wyceniany poniżej jednego dolara projekt, który szturmem zdobywa uwagę inwestorów i analityków, opierających się nawet na sztucznej inteligencji. Cardano od dawna traktowane jest jako pewna, długoterminowa inwestycja. Stabilny rozwój zdecentralizowanych finansów, kolejne usprawnienia i planowane aktualizacje sprawiają, że wielu inwestorów widzi w nim fundamenty pod przyszłe wzrosty. Jednak tempo, w jakim A D A się rozwija, pozostawia przestrzeń dla szybszych, bardziej dynamicznych alternatyw. I tu na scenę wchodzi Remittix, świeży projekt skoncentrowany na prostym, ale niezwykle potrzebnym zastosowaniu – płatnościach i przekazach międzynarodowych. Dzięki temu, że powstaje na bazie Ethereum, już od startu korzysta z jednej z najbezpieczniejszych i najbardziej rozwiniętych sieci w świecie krypto. Co więcej, w trzecim kwartale ma zadebiutować jego portfel, a wkrótce potem pierwsze notowania na dużych giełdach. To właśnie połączenie realnej użyteczności, niskiej ceny wejścia i nadchodzących wydarzeń sprawia, że coraz więcej tak zwanych wielorybów zaczyna interesować się tym tokenem.
W przeciwieństwie do długo rozwijanych projektów, takich jak Cardano, Remittix daje wrażenie natychmiastowego potencjału wzrostu. Ciekawym elementem jest też fakt, że w analizach rynkowych opartych na sztucznej inteligencji Remittix pojawia się ramię w ramię z Cardano jako duet miesiąca. Razem tworzą mieszankę stabilności i przewidywalnych fundamentów z jednej strony oraz potencjalnej eksplozji wartości z drugiej. Czy Cardano i Remittix staną się najlepszym wyborem tego roku? Na odpowiedź trzeba będzie jeszcze poczekać, ale już teraz rynek jasno pokazuje, to właśnie ta para rozbudza wyobraźnię inwestorów w sierpniu. Chamath wraca do gry. Miliardowa wizja American Exceptionalism. Chamath Palihapitiya, jeden z najbardziej znanych inwestorów w Dolinie Krzemowej, ponownie stawia na wehikuł inwestycyjny SPAC. Tym razem mowa o projekcie wartym ćwierć miliarda dolarów, który nosi mocno symboliczny tytuł American Exceptionalism. Celem nowej spółki jest wspieranie technologii, które mogą wzmocnić pozycję Stanów Zjednoczonych na świecie. Od sztucznej inteligencji, przez zdecentralizowane finanse, aż po energetykę i sektor obronny. To powrót Chamatha do formy. W przeszłości zasłynął dzięki takim inwestycjom jak Virgin Galactic czy SoFi. Jednak tym razem stawka jest inna. Nie chodzi wyłącznie o zysk, ale o strategiczne wsparcie technologii przyszłości. Sam wybór nazwy SPAC-a jasno pokazuje, że chodzi tu o coś więcej niż biznes. To deklaracja wiary w wyjątkową rolę Ameryki w budowaniu nowej globalnej gospodarki. Dlaczego akurat te cztery sektory? Sztuczna inteligencja już teraz zmienia oblicze medycyny, finansów czy obronności. DeFi i technologie Web trzy mogą całkowicie przekształcić system finansowy, czyniąc go bardziej otwartym i niezależnym. Energetyka to z kolei fundament bezpieczeństwa i niezależności gospodarczej, a innowacje w obronności stają się coraz ważniejsze w niestabilnym świecie. Co ciekawe, obecność DeFi w planach Chamatha to wyraźny sygnał dla rynku kryptowalut. Pokazuje, że zdecentralizowane systemy finansowe nie są już tylko eksperymentem dla pasjonatów blockchaina, ale wchodzą do głównego nurtu inwestycji instytucjonalnych. SPAC Chamatha to więc nie tylko projekt finansowy, ale także polityczny manifest. Wskazuje kierunki, w których Stany Zjednoczone będą chciały umacniać swoją pozycję, a inwestorzy, którzy pójdą tym tropem, mogą znaleźć się w centrum nadchodzącej technologicznej rewolucji. S E C znów gra na czas. Decyzje o E T F-ach krypto przesunięte. Amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd po raz kolejny odsunęła w czasie decyzję o zatwierdzeniu kilku funduszy E T F powiązanych z kryptowalutami. Termin rozpatrzenia przesunięto aż do października, tłumacząc to potrzebą dokładniejszej analizy proponowanych zmian. Wśród wniosków, które utknęły w procedurze, znalazły się między innymi Truth Social Bitcoin i Ethereum E T F, a także kilka funduszy związanych z X R P, w tym CoinShares X R P E T F, dwadzieścia jeden Shares Core X R P E T F Canary X R P Trust i Grayscale X R P Trust. Na liście opóźnionych znalazł się też CoinShares Litecoin E T F oraz dwadzieścia jeden Shares Core Ethereum E T F z funkcją stakingu. Nowy harmonogram przewiduje, że decyzje będą ogłaszane stopniowo w drugiej połowie października. Komisja stwierdziła wprost, że potrzebuje więcej czasu, aby rozważyć wszystkie aspekty i zdecydować, czy zatwierdzić, czy odrzucić proponowane zmiany. To nie pierwszy raz, kiedy S E C sięga po taką strategię. Podobnie wyglądało to wcześniej w przypadku funduszy związanych z Solaną, co pokazuje wyraźny schemat. Wnioskodawcy muszą uzbroić się w cierpliwość. Dla rynku oznacza to jednak dodatkową niepewność. Opóźnienia już odbijają się na przewidywaniach analityków. Szanse na zatwierdzenie funduszu opartego na Litecoinie do końca roku spadły o kilka punktów procentowych, podobnie jak prawdopodobieństwo zielonego światła dla funduszy X R P. Październik zapowiada się więc jako kluczowy miesiąc dla branży. Jeśli któryś z tych E T F-ów otrzyma zgodę, może to otworzyć drzwi dla większego napływu kapitału instytucjonalnego do kryptowalut. Na razie jednak rynek musi żyć w zawieszeniu, czekając na kolejne posunięcie regulatora. Samotny górnik wygrywa los na loterii Bitcoina. W świecie kryptowalut, gdzie cena Bitcoina przekroczyła już sto tysięcy dolarów, rywalizacja pomiędzy górnikami jest ostrzejsza niż kiedykolwiek. Ogromne moce obliczeniowe sprawiają, że indywidualnym graczom trudno przebić się w wyścigu po nagrody za nowe bloki. A jednak, wbrew wszelkim statystykom, pewien samotny górnik dokonał rzeczy niemal niemożliwej. Dzięki puli Solo C K udało mu się wydobyć blok oznaczony numerem dziewięćset dziesięć tysięcy czterysta czterdzieści. W środku znalazło się blisko pięć tysięcy transakcji, a nagroda wyniosła trzy i jedną czwartą bitcoina plus opłaty transakcyjne, co łącznie dało równowartość ponad trzystu pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Szansa na taki wyczyn? Eksperci porównują ją do trafienia wielkiej loterii. Prawdopodobieństwo wynosi mniej więcej jeden do sześciuset pięćdziesięciu tysięcy. Takie historie są inspirujące, ale rynek nie pozostawia złudzeń. Coraz większą część tortu przejmują ogromne korporacje, które inwestują miliardy w najnowsze maszyny i technologie, w tym sztuczną inteligencję. Dla pojedynczych górników pozostaje coraz mniej miejsca, a rosnąca trudność sieci praktycznie eliminuje szanse na powtórzenie takich sukcesów. W tym roku podobne cuda wydarzyły się jeszcze w lutym i lipcu, jednak z każdym miesiącem okazji jest coraz mniej. Wielkie firmy dominują, szukając maksymalnej efektywności i przewagi technologicznej, podczas gdy mali gracze muszą liczyć na cud albo zupełnie nowe strategie. Historia samotnego górnika pokazuje jedno. Nawet w świecie zdominowanym przez gigantów zawsze istnieje miejsce na nieprzewidywalne zwycięstwa. Ale czy takie szczęście zdarzy się jeszcze raz? Na to pytanie nie ma odpowiedzi.
Illinois wprowadza przepisy krypto i atakuje Trumpa. Gubernator stanu Illinois, J B Pritzker, podpisał właśnie dwa nowe projekty ustaw dotyczących kryptowalut, które mają wprowadzić pierwsze w całym regionie Środkowego Zachodu zabezpieczenia dla konsumentów. W swoim przemówieniu nie szczędził też ostrych słów pod adresem Donalda Trumpa, oskarżając go o to, że pozwolił kryptobraciom pisać politykę federalną. Nowe prawo obejmuje dwie ustawy. Pierwsza, Digital Assets and Consumer Protection Act, daje stanowemu Departamentowi Finansów pełną kontrolę nad giełdami i firmami kryptowalutowymi. Będzie on mógł nadzorować działalność takich podmiotów, a firmy zobowiązano do jasnego informowania klientów o wszystkich opłatach, ryzykach oraz o tym, czy ich środki są ubezpieczone. Druga ustawa, Digital Asset Kiosk Act, reguluje działanie bankomatów i kiosków kryptowalutowych. Operatorzy muszą się rejestrować, oferować pełne zwroty nowym klientom oszukanym przez oszustów, a także ograniczyć prowizję do osiemnastu procent i wprowadzić dzienny limit transakcji dla nowych użytkowników na poziomie dwóch i pół tysiąca dolarów. Pritzker podkreślił, że Illinois nie zamierza powtarzać błędów rządu federalnego, który według niego deregulował branżę w czasie, gdy oszustwa rosły lawinowo. Przypomniał też, że Illinois znajduje się w pierwszej piątce stanów najbardziej dotkniętych stratami w wyniku kryptooszustw, które w samym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku sięgnęły kilkuset milionów dolarów. Mimo nowych zabezpieczeń, Illinois nie należy do najbardziej przyjaznych kryptowalutom. Jeszcze na początku tego roku odrzucono projekt ustawy, który zakładał utworzenie strategicznej rezerwy bitcoina w budżecie stanowym. Nowe przepisy pokazują więc, że w Illinois zwyciężyła ostrożność. Państwo nie chce inwestować w krypto jak MicroStrategy czy Salvador, ale woli skupić się na ochronie konsumentów. To ważny sygnał, że w Stanach Zjednoczonych rośnie presja na uregulowanie rynku, nawet jeśli nie zawsze w kierunku, którego oczekują entuzjaści cyfrowych aktywów. CoinGecko zmienia przywództwo, nowy rozdział w historii giganta danych krypto. Jedna z największych platform analitycznych w świecie kryptowalut, CoinGecko, ogłosiła znaczącą zmianę na szczycie zarządu. Nowym dyrektorem generalnym został Bobby Ong, współzałożyciel i dotychczasowy dyrektor operacyjny. Jego partner T M Lee, który od początku pełnił funkcję C E O, obejmie teraz stanowisko prezesa. Do tego grona dołącza Cedric Chan jako nowy dyrektor technologiczny, odpowiedzialny za rozwój infrastruktury i innowacje techniczne. Zmiana nie oznacza rewolucji, lecz raczej strategiczne wzmocnienie dotychczasowej wizji. CoinGecko od lat buduje swoją markę jako niezależne i zdecentralizowane źródło danych o kryptowalutach, stawiając na przejrzystość i podejście user first.
Bobby Ong podkreśla, że właśnie te wartości będą nadal fundamentem całej platformy. Największy nacisk zostanie położony na niezawodność i jakość danych, co ma umocnić pozycję CoinGecko jako zaufanego partnera zarówno dla indywidualnych inwestorów, jak i instytucji korzystających z ich analiz. Nowy C T O, Cedric Chan, ma zadbać o to, by serwis był jeszcze bardziej odporny i gotowy na wyzwania związane z dynamicznym rozwojem rynku. Na ten moment rynek nie zareagował w żaden gwałtowny sposób, ponieważ firma nie operuje bezpośrednio aktywami użytkowników. Jednak analitycy zwracają uwagę, że takie zmiany przywództwa często otwierają drzwi do nowych innowacji i mogą w dłuższej perspektywie zwiększyć wpływ firmy na sektor kryptowalut. CoinGecko pokazuje tym samym, że w świecie krypto nie tylko projekty blockchainowe, ale i dostawcy danych muszą stale się rozwijać i umacniać swoją pozycję. To ruch, który może przygotować firmę na kolejną dekadę w roli lidera wśród dostawców informacji o cyfrowych aktywach. PumpFun miażdży konkurencję, prawie cały rynek w jednych rękach. Na scenie launchpadów kryptowalutowych doszło do prawdziwej dominacji. PumpFun zgarnia niemal dziewięćdziesiąt procent całego dziennego wolumenu, zostawiając konkurencję daleko w tyle. To nie chwilowy zryw, ale wyraźny sygnał, że inwestorzy obdarzyli tę platformę ogromnym zaufaniem. Dla porównania, drugi w kolejce Bax zdobywa zaledwie kilka procent udziału, Moonshot zbliża się ledwo do dwóch, a BonkFun praktycznie nie istnieje w tym zestawieniu. Tak duża przewaga pokazuje, że użytkownicy wybierają PumpFun nie tylko z przyzwyczajenia, ale dlatego, że dostarcza im tego, czego oczekują – szybkości, prostoty i solidnych wyników. Skąd ten sukces? PumpFun stał się ulubieńcem inwestorów dzięki błyskawicznym startom tokenów, intuicyjnemu działaniu i społeczności, która aktywnie wspiera każdy nowy projekt. Do tego dochodzi reputacja miejsca, gdzie można trafić na spektakularne zwroty z inwestycji w najmniejsze, dopiero startujące projekty. Dla tak zwanych degens, czyli osób szukających szybkich okazji i ryzykownych zysków, to raj na ziemi. Jeśli obecne tempo się utrzyma, PumpFun może stać się nie tylko numerem jeden na Solanie, ale także wzorem dla całego rynku launchpadów krypto. Europejczycy uciekają za zerowym podatkiem od krypto. Coraz więcej obywateli Europy decyduje się na przeprowadzkę do krajów, które oferują wyjątkowo korzystne przepisy podatkowe dotyczące kryptowalut. Niemcy, Portugalia i Czechy stały się prawdziwymi magnesami dla inwestorów, zarówno indywidualnych, jak i instytucjonalnych, kusząc możliwością uniknięcia podatku od zysków kapitałowych przy długoterminowym trzymaniu aktywów cyfrowych. W Niemczech i Portugalii wystarczy przechowywać bitcoina czy ethereum przez co najmniej dwanaście miesięcy, aby sprzedaż była całkowicie zwolniona z podatku.
Czechy idą jeszcze dalej, wymagając trzyletniego okresu posiadania, ale i tak przyciągają coraz więcej osób, które chcą budować swój majątek w bardziej przyjaznym środowisku. To nie tylko trend wśród zwykłych posiadaczy kryptowalut. Również przedsiębiorcy i fundusze zaczynają zmieniać rezydencję podatkową, przenosząc kapitał do miejsc, gdzie przepisy są jasne, a obciążenia fiskalne minimalne. Programy rezydencyjne w tych państwach notują gwałtowny wzrost zainteresowania, a lokalne rynki zaczynają odczuwać napływ nowych mieszkańców i firm. Politycy i analitycy finansowi zwracają uwagę, że to nie tylko ucieczka przed podatkami, ale także element większej gry ekonomicznej. Kraje oferujące zerowe stawki przyciągają talenty, kapitał i nowe biznesy, co w dłuższej perspektywie może całkowicie zmienić układ sił w europejskim świecie finansów. Dla inwestorów oznacza to jedno: Bitcoin, Ethereum i inne aktywa cyfrowe nie tylko stają się narzędziem budowania bogactwa, ale też kluczem do większej swobody w wyborze miejsca życia. A zerowy podatek może być biletem do zupełnie nowego stylu inwestowania. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się, regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy, który news był najmocniejszy i co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia dziewiętnastego października dwa tysiące piątego roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów, Dziennik Ustaw z dwa tysiące piątego roku, numer dwieście sześć, pozycja tysiąc siedemset piętnaście. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje mają wyłącznie charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.